Hejka kochani, a w dzisiejszym odcinku na tym kanale pokażę Wam kilka sekretów z wykrywaczem metalu. Dobra, zaczynajmy, chodźcie. Ogólnie no to jest też nowa aktualizacja. Dziś, dzisiaj była akurat jak grałam. Akurat tutaj z kuzynem nagrywam. Właśnie, właśnie patrzcie, można w dwójkę jeździć, to jest takie fajne. O kurczeczki. Czekajcie, musimy jeszcze zejść i patrzcie. Jak, bo wy teraz w tej nowej mapie jest aktualizacja. I patrzcie na to. Klikacie, strzałka. I to jest takie mega. Za to się potem hajs, kochani, dostaje, więc serio mega. Dzisiaj sobie trochę tego podkrywamy i jedziemy ze strzałką. W ogóle się mega cieszę. I w ogóle ten... No, będzie niedługo kolejny live. Więc się mega cieszę. I w ogóle mój kot znowu miauczy. Więc jakby go było słychać w tym, no to serio, sorry, ale no miauczy, a teraz nie mam jak ten mu pomóc, więc no. I też no. Tutaj patrzcie, czekajcie. Sorry, mam lekką chrypę. Dobra, bierzemy wykrywacz metali. Tu idziemy i big jest. To jest jakiś... Ra- o, za ten Rafsy artefakt, kochani, od razu mówię, że dostajecie dziewięćdziesiąt końców. Dobra, chodźcie, może się przejdziemy. Nie, dobra. Konia trzeba wyciągnąć, konia. Pojedziemy sobie na Adusi, wiecie? Adusia... Albo nie, nie na Adusi. Czekaj, bo... Czekaj. Mhm. Pojedziemy sobie na piorunie, bo on jest duży. Więc tak, nie? Kurde, no patrzcie, jaka lipa, bo mi się to nie odpala. A ja nie wiem czemu, kochani. Jezus Maria, chciałam. Dobra. I zaproś... Dobra? No i patrzcie, jakie to jest ładne, jak się tak chodzi, ale dobra. Chodźcie, idziemy się przejechać, kochani. Ogólnie piorun jest ogólnie mega mało. Chodzi mi, no, trenowałam go, ale dosłownie trochę na jednym odcinku, no bo chciałam go ten właśnie do odcinku niektórych przygotować, bo będą zawody i muszę konie sobie na maksa potrenować. Najbardziej na Ismara jeden gen, bo jeden gen. Kochani, jeden gen, będę szybko jeździć. I dobra, gdzie ta strzałka nas prowadzi? Gdzie? Kochani, pytam się nas, was, gdzie? O, Jezu, patrzcie jak... O, dobra, dobra, dobra. Jest dobrze, poczekajcie, jest dobrze. Dobra, jest. I tu jest... Ej, kochani, tego artefaktu jeszcze nie miałam. Tego artefaktu jeszcze nie miałam. <clears throat> Jeszcze go nie miałam. Ale reszta z tym. Dobra, musimy trochę tam pojechać, dlatego że tak się zrobiło, że... Nie no, patrzcie, patrzcie, jak ja... Jezus Maria, czemu ja tego zrobić nie umiem?
Gdzie jest to? Dobra, gdzie to jest? Gdzie jest ten skarb? Gdzie jest ten skarb? No gdzie? Gdzie jest ten skarb? Mm, powiem, że nie widzę nigdzie skarbu. Chodzi no... Tego skarbu, ale ta strzałka jest jakaś... Bo ta, jak będziemy musieli tam wjeżdżać, to nie będzie... Nie, ja tam nie chcę. Ja tam nie chcę. Ja tam nie chcę. Dobra, chodźmy. Jak już musimy... Myślę, że wtedy pójdziemy od razu do tego Natana. O, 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 zatrzymaj się, piorun. Dobra. Dobrze, jest dobrze. Hops. Okej, to jest jakiś... No dobra, to nie jest fajny artefakt. Jeszcze raz. Mhm. No właśnie. Czekajcie, zaraz tam już musiałam coś sprawdzić jak coś. I teraz ogólnie weźmiemy sobie szybszego konia, bo no... No potrzebuję szybszego konia. A dobra. Dzisiaj nagrywam właśnie tu z kuzynem. Tak jak mówiłam wcześniej. I jak wam się film spodoba, no to dajcie koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę, to będziecie na bieżąco, a serio mówię wam, opłaca się subskrybować, bo codziennie jest po kilka filmów, ale dobra. W ogóle niedługo z koleżanką robię film, więc czekajcie, czekajcie. Będziemy robić dużo wtedy żebaków. Ale dobra, w ogóle dopiero cztery minuty trwa ten film. I w ogóle w tym odcinku oprócz tego wykrywacza metali chcę zrobić, bo patrzcie, to jest B, tu brakuje jednego składnika na, na antidotum. Powiedziała, że rośnie w dużych wysokościach. Znajdź żółtą orchideę. I podpowiedzcie mi w komentarzach, na, na przykład dodajcie mnie do znajomych, nazywam się Adusia Podłoga Horse Willy, gdzie to jest i może będziecie na odcinku, bo zrobimy razem to zadanie, a ja nie po prostu tego nie umiem. Więc serio, kochani, musicie mi pomóc. Bo ja sama dzisiaj z kuzynem też tego szukałam. No i nie było tego nigdzie. Po prostu nie było. O kurde, zatrzymać się trzeba. Trzeba. Ja często tak słowa, no lubię tak. No lubię już. Jak się będzie arte... Broken. No, mamy tyle artefaktów. I myślę, że no jeszcze trochę możemy ich pozbierać. Jeszcze trochę możemy ich pozbierać. W końcu na tym polega ten odcinek. W ogóle jutro będzie odcinek. Czekajcie, zaraz powiem wam z jaką emotką to będziecie mogli zgadywać, tylko poczekajcie. Musicie poczekać, kochani. Musicie... O kurde. Musicie poczekać, to na końcu odcinka wam powiem, z jaką emotką będzie odcinek. <clears throat> I like the way będzie to z takim zdziwieniem, ale też wam powiem. Z takim zdziwieniem, bo jutro będzie taki fajny odcinek. Wleci na kanał. Bo będziemy ro- Dobra, no powiem już wam. Będziemy robić z moim bez... moim kole... Czekajcie, z moją przyjaciółką chyba źrebaczki, ale nie wiem jeszcze, muszę się z nią umówić. Kurde, nie to wyciągnęłam. To jest do innego filmu. To jest do innego filmu. I właśnie przy, ja robiłam taki odcinek, jak szybko zarobić pieniądze w Horse Willy i wtedy zapomniałam ogólnie dodać właśnie to, no bo dopiero kupiłam jakby to coś. Więc no... W ogóle, gdzie my jedziemy? Jezu, mam chrypę, sorka. Znaczy, no mam katar, ale sorry, sorry. Sorry. Słaby artefakt wylosowaliśmy. Ten broken artefakt chodzi no, zostaje się niby to sto coinsów, ale chciałabym więcej. I wtedy idzie się do takiej, w sumie wam pokażę, do takiej brązowej budki. Daje się sell, sprzedaje się to. No i, no i no, fajnie. Dobra, idziemy, idziemy, kochani. Dobra, ja nie wiem, kochani, totalnie, gdzie ma, gdzie mamy jechać. <clears throat> Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Dobra, chyba wiecie co, trzeba zejść z konia. Iść na górę. Dobra. Idziemy za tą strzałką. Czekajcie, poczekamy, dobra. <clears throat> Idziemy za tą strzałką w ogóle. Zaraz miniaturkę będziemy robić. Bo będę musiała zdjęcie na miniaturkę zrobić. Dobra, dig, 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 dig. Broken. Czekajcie, ile mam tego? To i też czekajcie, bo ja muszę zdjęcie na miniaturkę zrobić. Dobra, i czekajcie, kochani. No, bo robię teraz miniaturkę ogólnie. Dobra, jest dobrze. Na miniaturkę zdjęcie musiałam zrobić. <clears throat> Więc tak, miniaturka jest zawsze ważna. Będzie w ogóle i jak coś, to ja zawsze dostaję, dodaję efekty i napisy na miniaturkę. Jak chcecie, to możecie ze mną też TikToki różne zatańczyć. Właśnie zaraz... Ej, dobra, muszę zaraz też... Zatańczymy zaraz coś, coś, coś może. Dobra, mam... O, spadłam, dobra, nieważne, już skoczymy. Właśnie na miniaturkę mega dużo lubię rzeczy robić. Miniaturkę lubię, efekt mega to ładnie wygląda. Jakby mi się fajnie robi miniaturki.
Ten, ten, nie wiem, czy słyszycie, ale wy chyba nie słyszycie, ale on tak pika. To jest dziwne, jakby czekajcie, będę teraz cicho i posłuchajcie. Nie wiem, czy słyszeliście, bo wyciszyłam do na, dobrego nagłośnienia, ale chyba powinniście słyszeć, jak ja <laughs> słyszę. No, w ogóle tutaj mam tą mapkę nową, czy się ocenia i w ogóle. Ale była ta dzisiaj aktualizacja, można w dwie osoby jeździć, to jest takie fajne, bo jak z koleżanką sobie jeździcie czy coś, to to jest serio bardzo fajne. Ale dobra, to klik, dobra. I kopiemy sobie. Okej, anti i dobra, tego artefaktu jeszcze nie mieliśmy. Te dwa, te dwa, te dwa. Okej. Myślę, że możemy teraz jechać je sprzedać, no i no. To będzie chyba jakoś tyle. To będzie chyba jakoś tyle. Poczekajcie. Krawy. Nie wiem. Nie wiem, kochani. Czekajcie, przeteleportujemy się tu i yy, zaraz może spróbujemy tej żółtej orchidei poszukać, ale myślę, że z wami będę to chciała zrobić na odcinku, więc serio koniecznie piszcie, czy mamy zrobić odcinek z tym. I w ogóle poczekajcie, bo ja muszę miniaturkę zrobić jeszcze taką. Może taka miniaturka będzie ładniejsza. Dobra. Chyba ładnie wyszło. Bo ja potrzebuję mega dużo miniaturek, żeby ładnie wyszło czy coś. No, bo ja, no ja zawsze kilka robię zdjęć do miniaturek w różnych tych, żeby no ładnie już to wychodziło. <clears throat> I w ogóle. Niedługo, kochani, będę robiła klub Adusiek, czyli moich widzek. Ale dobra. Przechodzimy tu na tam. Rozmowa. Hop, hop. To i zobaczymy, ile dostaniemy. Kurde, no nie to. Jezu, myślałam, że to sprzedać można. Jak macie artefakty, to tu i patrzcie, sprzedajemy ze sześćset sześćdziesiąt końców. Mamy już tysiąc sześćdziesiąt, to jest dobrze. E, nieważne. Dobra, kochani. Szybka rozkminka. Chodźmy, bo chowam konie. Musimy szybką rozkminkę zrobić. Kurde, no bo ja też nie wiem, gdzie są lamy i w ogóle. Ja mam tylko kociaka. Choć bo niechcąco sprzedałam psa i nie oddało mi nawet hajsu. Ale no nieważne, tak? I w ogóle teraz jeszcze sobie pojedziemy chyba, myślę, że chwilę, żeby coś porobić jeszcze na tym odcinku fajniejszego. Patrzcie, bo tutaj pisze tak. Krawędź. Bet brakuje jednego składnika na antidotum. Powiedziała, że rośnie w dużych wysokościach. Znajdź żółtą orchidę. I patrzcie. Na mapie mamy właśnie te wszystkie tam. O, rośnie ponoć na wysokości. Mam plan chyba tam jechać.
Myślę, że my tego nie znajdziemy, wam powiem. Dobra, najwyżej już będziemy kończyć odcineczek, bo no już i tak dużo rzeczy porobiliśmy, bo te skarby wam pokazałam. A to i tak mega wyglądało, więc kochani, kończę odcinek, bye!